Ten samochód ma sporo wad. Za chwilę Wam o nich opowiem. Do tego kupujesz nowy w salonie, a on już wygląda na stary. Natomiast to nie jest tak, że w okolicy stu tysięcy złotych nie da się dziś kupić fajnego, oszczędnego i całkiem pojemnego samochodu, czego Megane jest najlepszym przykładem. Da się. Zapraszam na test. Cześć wszystkim, tu znowu Kamil. Powiem Wam, że po tygodniowej jeździe tym samochodem naszła mnie taka zagwozdka, gdzie my doszliśmy z dzisiejszą motoryzacją. No bo jak to jest, że nawet taki gość jak ja, który ma na co dzień okazję jeździć wielokrotnie droższymi samochodami niż ten, za dwieście, trzysta tysięcy, pięćset, a czasem nawet milion. To właśnie jak to jest, że nawet taki gość wsiada potem w Renault Megane i się cieszy. Jakby, nie wiem, wrócił do domu, mimo że ja Renault prywatnie nawet nigdy nie miałem. A jeśli Ty chcesz mieć na przykład używane Renault, to sprawdź je najpierw w carVertical. Czemu? Bo w takim raporcie możesz zobaczyć rzeczy, o których czasem nie wie sam sprzedawca. Na przykład, kiedy samochód był wystawiany na sprzedaż. Mamy daty badań technicznych. Tu widzimy na przykład, że od maja dwa tysiące dwudziestego, gdy został właśnie wystawiony do sprzedaży, do listopada praktycznie nie zmienił się przebieg, czyli auto tyle miesięcy stało w miejscu. No i perełka, zdjęcia. Patrzcie na tę Megankę. Mówiłem o maju dwa tysiące dwudziestego. Wiemy już, czemu auto tyle stało w miejscu. Wyobraźcie sobie, że tak wyglądał wcześniej wasz samochód, a wy o tym nie wiedzieliście, bo nie sprawdziliście. Co najlepsze, taki raport generujesz w minutę i wiesz wszystko, bez żadnego dzwonienia i słuchania tekstów w stylu pan mi zaufa. Do tego trzydzieści procent rabatu na raport z hasłem Automoto. Warto. No dobra, ale trochę podstawowych informacji. Posłuchajcie. Renault Megane GrandCoupe, bo tak brzmi pełna nazwa testowanego egzemplarza, to czwarta generacja tego modelu, przedstawiona w dwa tysiące piętnastym roku, a w dwa tysiące dwudziestym zmodernizowana. Mimo nazwy GrandCoupe jest to po prostu sedan i aktualnie występuje tylko z takim nadwoziem. Oznacza to cztery tysiące sześćset trzydzieści dwa milimetry długości, tysiąc osiemset czternaście szerokości i tysiąc czterysta czterdzieści trzy milimetry wysokości. Rozstaw osi to dwa tysiące siedemset jedenaście milimetrów. Do wyboru stuczterdziestokonna benzyna jeden trzy, czterocylindrowa z manualem lub automatem oraz prezentowany dziś diesel. Zaglądamy pod maskę, a tam turbo doładowane czterocylindrowe jeden pięć o mocy stu piętnastu koni i momencie obrotowym na poziomie dwustu siedemdziesięciu niutonometrów.
Samochód rozpędzi się do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, a setkę przekroczy po upływie dziewięć i osiem dziesiątych sekundy. Ok, następne w kolejce przestronność i bagażnik. A ten może pochwalić się całkiem pokaźną pojemnością na poziomie pięciuset trzech litrów lub dziewięćset osiemdziesięciu siedmiu po złożeniu kanapy. To teraz na nią wskoczmy i moje sto osiemdziesiąt dwa centymetry się tutaj mieszczą. Przed kolanami przestrzeń jest, ale na stopy już jej za bardzo nie ma. Za to nad głową, mimo nazwy coupé, dla mnie ok. Fajnie, że mamy nawiewy, są porty U S B, jest też całkiem spory tunel. To teraz stu dziewięćdziesięciodwucentymetrowy Grzesiek. Próbujemy.
Dobra, panie Megane, zobaczmy, co pan oferujesz. No, no, na kolana jest. Jest ok, no nie dotykam. Stopy słabiutko, niestety. No i nad głową nie wyprostuję się, bo dotykam do sufitu.
Dobra, podstawę mamy. Chodźcie do środka i od razu zaczniemy od tego, za co ja Renault uwielbiam, czyli dostęp bezkluczykowy. Tutaj nie robimy nic. Po prostu podchodzimy, wsiadamy. Tak samo jest przy wysiadaniu. Po prostu sobie odchodzicie, samochód się zamyka, to jest kapitalne. Uwielbiam. I to tutaj mamy. Ale pewnie ważniejsze, co mam tutaj. I to jest też ta część, gdzie kupujesz nowy samochód, a czujesz, że on już jest troszkę stary. Może nie tutaj, bo mam tablet. Tylko zobaczcie, on nie jest tutaj, nie jest tutaj, jest tutaj, jest wkomponowany, mimo tego, że jest całkiem duży. Jestem przekonany, że to jest ta część tej, nazwijmy to, starej motoryzacji, którą lubimy, czyli nic tutaj nie wystaje na pół metra. Mimo tego, że mówię o tej starości, Android Auto, Apple CarPlay są i są bezprzewodowe i działają dobrze, przynajmniej tak było u mnie. Sama obsługa, no to znowu jak, jak to w Renault, proste, szybkie, do szybkiego przyzwyczajenia, jest po prostu dobrze. I jest, mimo tego, że to jest tablet, to jest tak trochę klasycznie, nie jest to udziwnione, ale też zobaczcie, czemu? Cieplej, zimniej, kierowca, pasażer, większy nawiew, mniejszy, klimatyzacja, przyciski. Kolejna rzecz, która jest taka jak kiedyś i to jest ta rzecz, która była dobra.
I wara od tego jak najdłużej. Niech będzie tak. Tak samo jak to, że samochód ciągle się drze, ograniczenia prędkości i tak dalej. Można to wyłączyć tu, ale można to wyłączyć też tu. Proste i fajne. Start-stop, czy wyłączenie start-stop. Będziecie tego używać, a przynajmniej polecam używać tego cały czas. Mimo tego, że mamy tutaj cztery cylindry, nie trzy, to jednak diesel, start-stop, zimny diesel, uruchamianie, nie. I jest jeszcze jedna rzecz, o której powiem zaraz podczas omawiania jazdy. Same materiały, one może nie są złe, są całkiem miękkie, natomiast to naprawdę wygląda tak trochę smutno, trochę staro. No nie jest to jakiś porywający design. Pytanie, czy taki musi być, bo to też może być zaleta, że nie jest udziwnione. Nie ma piętnastu ekranów, pięciu tysięcy światełek. Jak to lubicie, to to też może być zaleta. Gdzie wady? No to tak, po pierwsze, ja na przykład ten podłokietnik, który jest regulowany, ale tylko tak, ja tu nie dosięgam. Grzesiek mówił, że mu to nie przeszkadza, ale on ma długie łapy, było ok, dla mnie tak nie do końca. Natomiast większa wada, która mnie akurat teraz nie dotyczy, bo jadę jako kierowca, ale sprawdźcie to. Ten fotel jest moim zdaniem zdecydowanie za wysoko i nie da się go opuścić. I teraz po pierwsze siedzisz wysoko, a jak kupujesz niski samochód, to być może tego nie lubisz. Ja tego nie lubię. A po drugie, jak za każdym razem jak tu wsiadam, to się uderzam w głowę. Kolejna rzecz, te uchwyty na kubki. No takie są. Zdecydowanie za małe. Ale, bo spojrzałem tu, jest autohold. Super. Z tej części może jeszcze dwie rzeczy. Zegary. One są cyfrowe. Jeśli szukacie tej klasyki, to może tutaj nie do końca, natomiast da się ustawić taki widok, który przypomina zegary. Zobaczcie, tak to wygląda. No i audio. Ono jest standardowe i gra standardowo. Pamiętajcie, że w Renault tu obsługujemy głośność, następna stacja, następna piosenka tutaj. To jest do przyzwyczajenia i wtedy jest bardzo wygodne. Ja to bardzo lubię. Dobra, przejdźmy do jazdy. I teraz tak, diesel, kompaktowy diesel, dzisiaj nowy. Za samo to, to już plus piętnaście punktów. Tylko jak to jeździ, no bo na papierze sto piętnaście koni, no z krzesła raczej nie spadliście. Tylko pamiętajcie, diesel to jest moment obrotowy i tu jest niecałe trzysta newtonometrów i tym się jedzie.
Musicie natomiast wiedzieć o jednej rzeczy. Dynamika tego samochodu jest całkiem w porządku, jak już ruszycie. Same starty, przez to jaki tutaj jest lag, a już jak macie start-stop włączone, to już w ogóle tragedia. Bardzo dziwne uczucie. Ja czasami stojąc na światłach, naciskam gaz i nie pamiętam, czy może nie zmieniłem biegu, chociaż nigdy tego na światłach przecież nie robię. Naciskam gaz, a on jakby nie rusza. Jak depniecie do podłogi, to wiadomo, będzie lepiej. Natomiast ruszanie... No i patrzę tutaj trochę z takim niepewnym wzrokiem na normy emisji. Ale już sama jazda, później, moment obrotowy, poniżej dziesięciu sekund do setki generalnie. sto piętnaście koni, ale to naprawdę daje radę. O samym prowadzeniu, skręcaniu rozwodził się nie będę, no bo po co? To jest oczywiście model, który ma nas przyciągnąć komfortem. I tak jest. To zawieszenie jest ciche, wygodne, komfortowe. Ono oczywiście jest miękkie, ale to nie jest, mimo tego, że to jest Renault, ale niższe Renault. Nie ma tego. Może tego szukacie, to też o tym mówię. Ja tego nie lubię. Mnie i innym osobom, które ze mną z rodziny jeżdżą, jest wtedy niedobrze. Tu tego nie ma. To jest niższy samochód, troszkę twardszy, ale cały czas komfortowy. Wszystkie dziury, nierówności, to zawieszenie naprawdę daje radę, wręcz powiem, że to jest chyba największa zaleta tego samochodu. Albo druga największa, bo gdzie jest pierwsza? Diesel, spalanie, miasto, w sensie Warszawa, korki. Ja mam jakoś sześć do sześć i pół, coś takiego. Da się na pewno mniej. Natomiast trasa. Ja na autostradzie tutaj spalałem tak z pięć i pół, na ekspresówce cztery i pół, pięć to max, a jak sobie zjechałem z tych szybkich tras, to cztery, a nawet mniej. Da się tutaj zrobić tysiąc kilometrów na jednym tankowaniu. Super. I super jest też skrzynia. Nazwijmy to budżetowy samochód. Diesel, automat i dwusprzęgłowy automat. I naprawdę we wszystkich warunkach, w jakich jeździłem. To był tydzień, ok. Ale ta skrzynia, zero zastrzeżeń. A, zero. Jedno, ruszanie. Poza tym naprawdę spoko. Pochwalę też fotele, które nie tylko całkiem dobrze wyglądają, są odpowiednio wyprofilowane i przede wszystkim wygodne. Byłem w trasie i wysiadłem bez żadnego bólu. I co do trasy, jeszcze jedna rzecz. Ten samochód jest naprawdę świetnie wyciszony.
W takim budżecie można. Nawet powiem więcej. To jest diesel. To nie jest samochód zaprojektowany do miasta. On ma walić tysiące kilometrów. Ma spalać mało i ma być komfortowo. No bo skoro tu długo przebywamy, to właśnie tak ma być. I tak jest. To jest bardzo dziwne, bo ja często jeżdżę samochodami dwa razy droższymi, w których jest dwa razy głośniej. Kolejny duży plus. No dobra, za chwilę cena, ale jeszcze jedna bardzo ważna i bardzo smutna rzecz. O ile Renault w marcu dwudziestego piątego przywróciło ten model z dieslem do oferty, to właśnie go znowu wycofało. Natomiast szukając na portalach ogłoszeniowych i też na samej stronie Renault, na głównej stronie samochody dostępne, takie samochody jeszcze są. Dlatego zacząłem od tego, że można dzisiaj kupić taki nowy samochód. No ale właśnie, to sprawdźmy, ile takie cacko kosztuje. Ostatni dostępny cennik na Megane GrandCoupe z dieslem to samochody z gamy dwadzieścia cztery, ale wyprodukowane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I pierwsza pojawiająca się kwota to sto jeden tysięcy dziewięćset złotych za benzynę z manualem. Automat w wyższej wersji kosztuje sto jedenaście tysięcy czterysta. Diesel, niższa wersja sto trzynaście tysięcy dziewięćset, a wyższa techno to wydatek na poziomie sto siedemnaście tysięcy czterysta złotych. Zaznaczę, że w tym przypadku zdecydowanie polecam kontakt z dealerami, poszukiwania i indywidualne rozmowy. Zatem podsumowując, ja oczywiście podaję ceny katalogowe. Nie wiem, za ile faktycznie taki samochód będziecie w stanie wyrwać. Natomiast jeśli coś tam urwiecie, zakręcicie się w okolicy stu do stu dziesięciu tysięcy i macie diesla, czyli bardzo oszczędny samochód na trasę. Cichy w tej trasie. W mieście, gdzieś tam na dziurach, czy też w sumie na trasie. Komfortowy. Nie będzie to niestety kombi, na trasę by się pewnie przydało, no ale ten sedan z tym bagażnikiem daje radę. Macie w cenie automat, bardzo fajny automat. Czyli komfortowo, spore niuty, dobry automat, cicho, wygodnie. Za sto kilkanaście tysięcy, powiedzmy. Minusem pewnie będzie ten wygląd, bo o ile to nie jest brzydki samochód, to już może na tyle się opatrzył, że trochę wygląda na stary, a wy przecież przed chwilą wyjechaliście z salonu, ale być może to też będzie zaleta. Może nie lubicie tej dzisiejszej krzykliwej motoryzacji. Nie wiem, pokazuję. To samo tu, przyciski.
Ma ten samochód kilka wad. To jest stara konstrukcja. Ale tylu rzeczy, które przed chwilą wymieniłem, za te pieniądze, no to nie jest łatwo znaleźć. Dlatego, póki jeszcze można, przypominam Wam o tym samochodzie do przemyślenia. Dajcie znać, czy... Takie pytanie dzisiaj. Diesel. Diesel dzisiaj, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, nowy diesel. Czy to Was w ogóle interesuje? Ja na przykład dieslami jeździć uwielbiam. I bardzo nie podoba mi się to, że one praktycznie zniknęły. Ten w sumie też. Dlatego póki jeszcze coś tam jest, to trzeba się cieszyć. Także dajcie znać, pogadajmy jak zawsze w komentarzach. Jak macie sekundę, ocencie ten materiał. Można też zostawić suba. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!